Cześć kochani, witam Was bardzo gorąco. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem troszkę nietypowym o innej tematyce, a mianowicie tę tematykę wybraliście sobie sami, dlatego że prowadząc z Wami taką konwersację, robiąc coś w rodzaju ankiety na Facebooku, doszliśmy razem wspólnie do wniosku, że tego typu filmik na moim kanale mógłby się pojawić. No i takie właśnie filmiki będą się od y, dzisiaj <laughs> pojawiały co jakiś czas na moim kanale. Może niekoniecznie systematycznie, ale po prostu wtedy, kiedy będę miała natchnienie, tematy oczywiście, takie filmiki będą się pojawiały. A o czym mówię? Mówię o poradach. O poradach różnego typu, różnego rodzaju, na różne tematy dotyczące różnych rzeczy po prostu. Naprawdę, zróżnicowane. Także e, na Facebooku toczyła się dyskusja, zrobiłam też ankietę i tam w tej ankiecie mm, wybraliście właściwie chyba najwięcej było głosów na porady różnego rodzaju, mm, nie tylko makijażowe, mm, również domowe i tak dalej. <laughs> e, więc cóż, pierwsze koty za płoty muszą e, w końcu nadejść, prawda? Nadlecieć właściwie z tych płotów, za płotów. <laughs> I, i taki filmik dzisiaj mam zamiar dla Was nagrać. Moi drodzy, filmik nazywa się mm, Porady nie od parady, a dokładnie cała, cały tytuł, cała nazwa to Figlarne porady nie od parady. Ehm, ten filmik, zresztą nie, nic nie powiem, po prostu ciocia Figielka radzi. Tak, ciocia Figielka Wam poradzi dzisiaj. Zacznijmy w takim razie od moich porad. Jest ich tutaj kilkanaście, w sumie nawet, no sporo nawet ich jest. To zaczynamy w takim razie. Zaczynamy w takim razie, kochani. Zaczynamy. Moi drodzy, jeżeli nie lubicie myć podłogi mopem, na zasadzie wyciągamy wiadro, wlewamy płyn do mycia podłóg, rzecz jasna, czy też jakiś inny nadający się do wyczyszczenia ym, tej ziemi, po której stąpacie, e, to ja mam dla Was rozwiązanie. A mianowicie, jeżeli w jakimś miejscu jest bardzo brudno na Waszej podłodze, czy to w kuchni, w salonie, gdziekolwiek, w łazience, bierzemy płyn, troszeczkę kapkę wylewamy tego płynu, później dodajemy, ja wiem, z kubek wody, taki dosyć masywny kubek wody Wylewamy to, bierzemy mopa, hmm, szybko tam w tym całej tej plamie szuramy, szuramy, szuramy tym mopem, mieszamy, mieszamy, merdamy, merdamy. I już mamy mop zamoczony. I co? I teraz takim właśnie mm, zestawem typu szklanka, kubek wody, ciepłej rzecz jasna, e, ociupinka płynu i mop zmywamy na przykład całą powierzchnię kuchni. I co? Rozwiązanie łatwe. Jeżeli nie lubicie prasować, och, ja to w ogóle nie cierpię, ale no niestety robię to, ale ja mam dla Was rozwiązanie. Słuchajcie, zaraz po upraniu, jeżeli pranie jest jeszcze takie wilgotne, to albo rozwieszamy je, po prostu strzepując tak to pranie, wiecie, jak się to strzepuje, yy, tą wodę, <laughs> która jeszcze tam gdzieś <laughs> czasem leci, jeżeli nam pralka dobrze nie odwiruje. Wieszamy na sznurku, jeżeli jest ciepła, ładna pogoda i słoneczko świeci. I oczywiście wiatr jest najlepszy, ciepły, ponieważ on tak merda tym praniem i ono się szybciej suszy. I w tym momencie, jak ściągamy je później z tych sznurków, em, to co? No to w takim razie ono nie jest wygniecione, bo jest wyprasowane przez ten wiatr, prawda? Co jeszcze? Możemy też taką koszulę wilgotną dać komuś do ponoszenia przez kilka godzin, prawda? Po domu, czy gdzieś jak wychodzi, do sklepu, do biura, gdziekolwiek. Może przecież taką koszulkę wilgotną ubrać i ta koszulka się sama na tej sobie wyprasuje, prawda? No, czyli sprawa z prasowaniem jest zamknięta. Słuchajcie, kobiety mają odwieczny problem z paznokciami. Czy to się złamie ten paznokieć, czy to gdzieś tam lakier odpadnie, coś, coś się z nim po prostu stanie. Słuchajcie, lakierów nie nosimy przy sobie, prawda? I to jest właśnie być może błąd, ale niekoniecznie. Plastry każdy ma przy sobie, prawda? W torebce, czy też apteczka pierwszej pomocy, gdzieś zawsze będzie pod ręką. Więc co robimy? Wyciągamy plaster, owijamy sobie tego palucha, który jest poszkodowany, <laughs> czy też wybrakowany. No i co? No i udajemy, że coś nam się stało, prawda? Skaleczyliśmy się, cokolwiek. E, Nóż się przywitał, miał bliskie spotkanie trzeciego stopnia z naszym palcem. Tak możemy zawsze e, się w, oczywiście wytłumaczyć, prawda? No i po sprawie. Słuchajcie, ja mam często tak, że nie mogę znaleźć skarpetek do pary. Jak robię pranie, cokolwiek się dzieje, potem je wszystkie zawijam, to często właśnie Skarpetki gdzieś gubię, tak? I co wtedy robię? No, no zawsze, wiecie, no, próbuję je odnaleźć oczywiście. <laughs> Ale bywa tak, że na przykład rano, jak szukam do pracy czegoś w moich szufladach, grzebię tam, grzebię, żużluję w tych szufladach, w szafach. No i co? Nie mogę znaleźć skarpet czasami do pary, wiecie co? I kurczę, wyciągam dwie skarpety, niby ten sam styl, ten sam fason, ale inne kolory, na przykład zielona i różowa. I co mam zrobić? Jeżeli to jest zima, czy też jesień, nosimy długie buty, to po sprawie, prawda? Czyli po prostu co robimy? Zresztą w sumie latem, wiosną, teraz też się nosi długie buty. Taka moda. Zakładam długie buty i tych skarpetek w ogóle nie widać. Czyli długie buty kamuflują nasze skarpetki nie do pary. Znowu wracamy do kuchni. Lubicie myć naczynia? Pff, zmywarka? No bez sensu, przecież to i tak się męczymy wkładaniem tych naczyń do zmywarki, wyciąganiem i tak dalej. Jakieś zacieki czasami się robią. No bez sensu, jeszcze musimy jakieś tabletki, płyny wlewać. To... Nie, po co to? Po co to? Wystarczy kupić jednorazówki. Talerze, sztućce, od razu. Wszystkie idą do śmieci. I co? I problem mycia z głowy. Mój mąż bardzo lubi jajka sadzone. I zazwyczaj jak mu robię te jajka, jak mu sadzę te jajka na patelni, <laughs> co? To na przykład dwa mi wyjdą dobrze, chociaż czasami wychodzą mi cztery dobrze. Na zasadzie żółtko jest po środku, tak? A po, naokoło jest, naokoło jest białko, czyli żółtko jest ładnie ścięte i się nie rozlewa po całym tym białku, nie robi się taki, kurczę, naleśnik, ale jest ładnie to, ładnie to ułożone. Natomiast zdarza mi się też tak, że wiecie co się dzieje? To żółtko się rozlewa po prostu po, po tym jajku, no i co? No i nic, nic to ładnie nie wygląda, prawda? Więc co robię? Ja zawsze mi się te dwa udają, a dwa nie. <laughs> Znaczy, udają mi się czasami cztery, <laughs> ale no nieważne. Jeżeli wam nie udadzą się dwa jajka, a dwa się udadzą, to co? To przykrywamy tymi ładniejszymi jajkami te brzydsze. I po sprawie. Czasami nie chce nam się myć głowy. Czasami nam się w ogóle nie chce czesać tej głowy. Znaczy włosów na głowie. <laughs> To co robimy? Jedynym, najlepszym sposobem jest kamuflaż. Zakładamy czapkę na głowę. Najlepiej z daszkiem.
Jeżeli nie chce nam się robić makijażu, możemy sobie położyć na twarz krem i co? I założyć duże, ciemne okulary. Najlepiej takie, wiecie, na pół głowy. Wtedy nie będzie widać nic. Jak robią gwiazdy? Wychodzą gdzieś do sklepu, śmieci wynieść. Przecież jak one mogą wyjść bez makijażu? Co robią? Zakładają ciemne okulary przeciwsłoneczne. Jeżeli źle wyglądacie, źle się czujecie, ale musicie nagrać jakiś filmik, to co? To nagrajcie go po ciemku i zwalcie winę na oświetlenie. Po prostu oświetlenie było do duszy, no. I nie udało się nagrać dobrego filmiku, ale głos był i to najważniejsze. Jeżeli wyskoczy nam gdzieś pryszcz, no powiedzmy, że gdzieś tutaj w tej okolicy, tak, czy gdzieś tutaj, tutaj, bierzemy czarną kredkę, taką do malowania oczu lub brwi, albo czarny cień, robimy kropkę tym czarnym cieniem i co mówimy? Jak Marilyn Monroe, że mam pieprzyk na twarzy, a pieprzyki są w modzie. Jeżeli nie chce Wam się robić herbaty, jesteście zbyt leniwi, a macie taką wielką ochotę na herbatę. Otwieracie pudełko z herbatą, no zależy gdzie trzymacie, <laughs> chyba że luzem. E, bierzecie herbatkę, jeżeli jest z takim oczywiście długim sznureczkiem i tym papierkiem, wkładamy sobie ją do buziaka, znaczy do tam, wiecie gdzie, <laughs> do paszczy. I nie wydajemy odgłosu paszczowo i haha, tylko wkładamy sobie po prostu tą herbatę. Zagrzewamy wodę, najlepiej to już mieć przygotowaną, byleby nie była zbyt gorąca, żeby sobie dzióbka nie poparzyć. Zalewamy. Jeżeli trzeba, dodajemy sobie oczywiście cukru, jeżeli słodzimy, jeżeli nie, jeżeli jesteśmy wystarczająco słodcy, słodkie, to cukier nam jest niepotrzebny. Ze słodzikiem będzie łatwiej, bo przynajmniej się nie rozsypie, jak go tam, wiecie, um, wpompujemy palcem. <laughs> I więc cóż innego powiedzieć mogę? No, to chyba jest najlepsze, najlepsze zastosowanie picia herbaty. I cóż, to jest chyba najlepsze rozwiązanie, kochani. Wystarczy po prostu przytrzymać ten sznureczek, żeby przypadkiem nie połknąć tego woreczka, nie połknąć tej torebeczki. I herbata jest gotowa. Wyciągamy, przełykamy i już. To samo możemy zrobić ze śniadaniem szybkim. Bierzemy płatki, jakie tam lubicie sobie, nawet z owocami, czy też garść płatków najlepiej wziąć sobie, nasypać do buźki, mleczko, gul, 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 gul. I co? I gotowe płatki na mleku.
Jak do kogoś idziemy na jakąś imprezę, to czasami wypada wziąć ze sobą kwiatki. Wiadomo, wziąć kwiatki, dać kwiatki, miło, ale wiadomo, że te kwiatki, które są cięte, szybciutko usychają. I co robimy? Dajemy w doniczkach. Albo najlepiej sztuczne. Sztuczne będą na dłużej, <laughs> nawet do końca życia. Imieniny, urodziny. Zastanawiamy się, co dać komuś w prezencie. Szukamy, szperamy, wszędzie gdzieś chodzimy po sklepach, myślimy, kurczę, co by tu kupić? Okazuje się, że nie mamy pieniążków. No i cóż, słuchajcie, ja mam dla was pomysł. Poszukajcie czegoś w swoich szpargałach, czegoś, czego nie otwieraliście, nie dotykaliście <laughs> właściwie, czegoś, co dostaliście kiedyś na jakieś urodziny, imieniny. No i dajcie to tej osobie, bo po co ma się marnować, leżeć i kurzyć w szufladzie? Możecie to komuś sprezentować. Oczywiście rzecz, której nie używacie. Tak? Tak. I rzecz, którą dajecie tej osobie, pamiętajcie, żeby nie dać przypadkiem tej osobie tego, co, yy, co byście mogli od tej osoby dostać kiedyś w prezencie, czyli nie oddawajcie jemu, jej tego prezentu. Kochani, mam nadzieję, że potraktowaliście te porady z przymrużeniem oka. Ciocia Figielka radzi i ciocia Figielka będzie radziła, ale tak już bardziej na poważnie w następnym odcinku właśnie tych porad figlarnych, poradni od parady. Kochani, mam dla Was niespodziankę. Mam dla Was niespodziankę. Mm, właściwie planowałam zrobić taki jakby ala konkurs i powiem Wam, moi drodzy, że najpierw zasady. Zasady są takie. Należy pod filmikiem umieścić komentarz. I jeżeli jesteście zainteresowani nagrodą, którą za chwilę pokażę, musicie napisać w komentarzu biorę udział i zaraz od razu po tym musicie napisać jakąś fajną, śmieszną, e, z przymrużeniem oka również poradę. I oczywiście, jeżeli będę miała, zależy oczywiście od tego, jaki będę miała nastrój, wybiorę albo najfajniejszą z tych wszystkich porad, ta, która mi się najbardziej spodoba, albo też rozlosuję po prostu spośród tych wszystkich osób, które napiszą koniecznie biorę udział jakąś um, osobę, która wygra u mnie nagrodę. I teraz co jest tą nagrodą? Tarau! Poznajecie? E, pudełko? <laughs> Może niekoniecznie wszyscy, bo nie wszyscy oglądali ten um, odcinek, w którym pokazywałam owe Skarby. Zobaczcie, buty. Ja mówiłam, już na Facebooku mówiłam, obiec, obiecałam, że te buty, które po prostu miałam może pięć minut w sumie na sobie w domu <laughs> i w nich nie da rady po prostu się poruszać mnie osobiście, bo e, naprawdę mam wrażenie, że chodzę jak kaczka albo jak indyk z takim, wiecie, głową, która się cały czas rusza i to jest po prostu masakra, więc stwierdziłam, że ja indykiem nie chcę być. Indyka wolę zjeść na obiad. <laughs> Dlatego, kochani, zobaczcie, te buciki to jest rozmiar trzydzieści dziewięć. Nazywają się Suza. One są ze skóry całe. One, e, ja Wam może pokażę. Tutaj od spodu jak wyglądają. Zobaczcie sobie. Tak się nazywają te buciki, nawet jest tam cena. Ja je kupiłam za o wiele mniej. Tak mi się udało po prostu. Ale te buty w dalszym ciągu w Aldo właśnie są w takiej cenie. I te buciki są naprawdę rewelacyjne, są piękne. Ja się w nich zakochałam od pierwszego wejrzenia i naprawdę powiem Wam szczerze, że jakbym tylko umiała w nich wchodzić, chodzić, <laughs> to natychmiast bym się w nie nabiła <laughs> i bym w nich chodziła. Dlatego tak, to są um, buciki rozmiaru trzydzieści dziewięć. Jeżeli Was one interesują, to bierzcie udział w konkursie. Jeżeli chcecie, który, któraś z Was albo któryś z Was, bo być może są jacyś panowie odważni, którzy chcieliby takie buty założyć na swoje stópki, to zapraszam, zapraszam do wzięcia udziału w konkursie. Jak mówiłam, należy umieścić komen-, komentarz właśnie na zasadzie jakiegoś, jakiejś fajnej porady, takiej z przymrużeniem oka pod tym filmikiem. Pisząc um, przy tej poradzie biorę udział, to będę wiedziała, że te osoby, które piszą biorę udział w, <laughs> w tym konkursie, um, biorą udział w konkursie. O! To jest takie jakby rozdanie w pewnym sensie, ale nie ma nic za darmo w dzisiejszych czasach, nawet po pysku się nie dostanie za darmo, trzeba zapłacić, prawda? Dlatego mówię, musicie coś zrobić w zamian za te buciki, trzewiki. Są piękne, słuchajcie, naprawdę obiecuję Wam e, z całego serca, że wybiorę kogoś z tych osób albo wylosuję, kto dostanie te buciki. Numer trzydzieści dziewięć, przypominam, numer trzydzieści dziewięć, butki. Em, cóż mogę jeszcze powiedzieć? To chyba wszystko. <laughs> Kochani, a zatem e, razem z tym pudełkiem te buciki do kogoś powędrują. Nawet są jeszcze w środku tutaj e, gazety. Nie oddawałam ich, ponieważ kosztowałoby mnie to więcej nerwów i jazdy w tej z powrotem do sklepu. Stwierdziłam, że a co mi tam? Na pewno komuś sprawię przyjemność i to mi na pewno również sprawi ogromną przyjemność, dlatego Nie traćcie czasu, piszcie pod filmikiem. Aha, i kiedy mamy czas? No powiedzmy, że do końca listopada. Do końca listopada macie czas, czyli dokładnie już sprawdzam w kalendarzu, do trzydziestego listopada biorę udział i komentarz. Oczywiście komentarz w formie porady, rady nie od parady. Figlarnej rzecz jasna. Kochani, to chyba byłoby na tyle. Zapraszam na mój Facebook, zapraszam do um, tego konkursu, do rozdania. I cóż, zapraszam na moją stronkę i zapraszam również do wzięcia udziału w konkursie na Miss. Pamiętajcie, że trzeba wysłać trzydziestosekundowy filmik na mój adres. Potem, wiadomo, pojawią się te wszystkie filmiki takie sklejone razem. Będziecie głosować i będziemy później losować wspaniałe nagrody. Jeżeli ktoś chciałby dowiedzieć się więcej szczegółów na temat konkursu na Miss Polskiego YouTube'a dwa tysiące jedenaście, może sobie odpalić filmik, który się pojawi gdzieś tutaj, przenieść się tam i dokładnie posłuchać, o czym ja tam gadam, <laughs> o czym ja tam mówię. Okej, to byłoby na tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Ściskam Was mocno. Powodzenia i pamiętajcie, że buty czekają na kogoś szczęśliwego, mam nadzieję, jeżeli je dostanie. Pa!